Witam serdecznie, kochani, spod znaku wagi w tym czytaniu kart Tarota na nadchodzące 2 tygodnie od 2 września do 15 września. Zobaczymy, co tutaj w tych różnych aspektach życia będzie się u Was działo, wagi. W sumie u nas, bo ja także wagą jestem, więc <laughs> także jestem ciekawy. Dobrze, kochani, teraz możecie tu poświęcić chwilkę, żeby dać łapkę w górę, żeby zasubskrybować, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. Możecie także udostępnić ten film innym wagom, niech się niesie wieść po wagowym świecie. Dobrze, zobaczmy najpierw, co tu będzie się, jak będzie wyglądało to wasze samopoczucie, nasze samopoczucie także. Kochani, potem do każdej z tych kart, które będę odkrywał, będę jeszcze komentarz taki kart robił, żeby mieć szerszy ogląd, ale no... Król mieczy. Ja zawsze na króle chcę powiedzieć rycerze. Nie wiem dlaczego. No, króle rycerzami chyba z reguły byli, ale Król mieczy wskazuje na takie poczucie, że trzeba rzeczy zrobić, że musimy rzeczy konkretne zrobić, musimy się nimi zająć, tak, w jakimś konkretnym celu. To powoduje, że często o tym myślimy, myślimy o naszych zadaniach, myślimy w przód, zastanawiamy się, co jest jeszcze do zrobienia i tak dalej, i tak dalej. To niekoniecznie oznacza, że to jest od razu jakieś stresujące, ale wiecie, no gdzieś tam z tyłu na jałowym biegu takie informacje tam się, wiecie, kawalą i przewracają. No też Król Mieczy mówi o nastawieniu takim na cel, na działanie. Jeszcze zobaczymy, jaki będzie komentarz kart do tego, więc na razie zostawmy to. Kochani, mamy to, co nadchodzi. Dziesiątka denarów. Dziesiątka denarów wagi mówi o albo kontakcie z rodziną, z bardzo bliskimi przyjaciółmi, tak, jakimś tutaj może wspólny plan, jakieś wspólne przedsięwzięcie, może nie wiem, nawet jakiś wyjazd czy coś takiego. Karta dziesiątki denarów mówi o tym, że czujemy się pewnie w tym otoczeniu, tak? Czyli jeżeli jest to kontakt z rodziną, no to będzie to taki raczej fajny kontakt z rodziną. Ewentualnie ta dziesiątka denarów też mówi o poczuciu pewności materialnym, tak? Jaki mógłby aspekt taki przyjść do nas, bo pytamy o to, co nadchodzi, no zobaczymy jeszcze. Ważne wydarzenie, które będzie miało miejsce w ciągu tych 2 tygodni i jest tu rycerz denarów, czyli przyjdzie do nas wiadomość, tak? Najprawdopodobniej, albo się sami dowiemy czegoś konkretnego, takiego bardzo sensownego. Rycerz denarów mówi o sprawach związanych często z sferą materialną, edukacją, nauką, tym takim bardziej przyziemnymi aspektami naszego życia, więc no wiecie, no ogólnie fajnie, jeżeli przychodzi jakaś wiadomość pozytywna w tym aspekcie. Miejmy nadzieję, że będzie pozytywna, a nie negatywna, ale to jeszcze też sprawdzimy. Finanse, kwestie materialne, czyli także na przykład związane z pracą w tych 2 tygodniach. No, karta sprawiedliwości Wagi wskazuje na to, że no wiecie, jak sobie pościelisz, tak się wyśpisz, czyli ile zrobisz, tyle uzyskasz, tak? Więc będzie tutaj mocno podkreślona ta właśnie taka sprawczość wasza, może będą właśnie sprawy, które trzeba będzie załatwić i no mam nadzieję, że wiecie, znajdziecie na to czas, żeby potem nie ciągnęły się za wami, bo to często też bywa tak, że są w tych sprawach materialnych może być mowa o rzeczach, które musimy po prostu konkretnie zrobić, żeby potem nie mieć jakichś, wiecie, nieprzyjemności, także właśnie finansowych. Kwestie kontaktu z partnerem, partnerką, tak? Bo tu mamy kartę związaną z relacjami z ukochaną osobą. Mamy też kartę dla singli, więc się wagi nie martwcie, jeżeli jesteście singlami, szukacie miłości. Ale dwójka mieczy, jeżeli jesteście w związku, to to jest czytanie dla was. I widzę tu pewną niepewność. <laughs> To tak fajnie, naturalnie chce się powiedzieć, ale troszkę to masło maślane. Chodzi o to, że jest no, jakaś taka sytuacja, gdzie nie do końca wiadomo, w jaką stronę ta sytuacja się potoczy, tak? Czy może będzie jakiś tutaj element niepewności między wami. Karta dwójki mieczy może też wskazywać na to, że nasz partner, partnerka sam lub sama jest w trochę ciężkim momencie swojego życia, tak? Czyli jak przechodzi przez jakieś trudności i to może powodować, że no wiecie, no wtedy to trochę rzutuje na naszą relację. To nie jest to, że ta osoba chce być na przykład w stosunku do nas niemiła, ale no też nie będzie jakoś, wiecie, skakała i się cieszyła i wiecie, z jednorożcami i innymi motylkami na polu tańczyła dla nas, więc tu też zobaczymy, o co chodzi. Kochani, kochane single wagi, tak? Single wagi, jest takie słowo, to brzmi troszkę jak z jakiejś hindu języka, hindi, więc <laughs> single wagi, moje kochane, karta cesarza. No, jeżeli chcecie, żeby coś się zmieniło, żeby ktoś się ewentualnie pojawił na waszej drodze, trzeba wziąć sprawy w własne ręce. No okej, single mają brać rzeczy w własne ręce, to trochę może dziwnie zabrzmieć. Wink, wink, nie? Ale no, rozumiecie, o co chodzi. No, sam prawdopodobnie nikt z zewnątrz się nie pojawi. Musi być jakieś działanie z waszej strony.
Kontakt z otoczeniem, czyli rodzina, przyjaciele, wiecie, znajomi w pracy też. Karta Asa Buław, As Buław mówi o tym, że będzie tu całkiem pozytywnie, będą sprawy szły do przodu, będziecie się dogadywali, będziecie nawet robili jakieś rzeczy, na pewno będzie jakieś takie wydarzenie, w którym będziecie brali udział w jakiejś może aktywności, to może być jakieś spotkanie towarzyskie, jakaś kawka, wiecie, albo jakaś wspólna aktywność, którą robicie z tymi osobami, no na przykład, nie wiem, wyjazd z rodzinką gdzieś, tak? Albo wyjście po pracy na jakieś tam jedzonko z kolegami, koleżankami z pracy. Może też tak być. Rada kart. Karta siły jako rada. Tu widzę wagi, że mogą być rzeczy faktycznie do zrobienia, może ich być troszkę więcej, mogą być jakieś takie wyzwania, ale karty radzą, żeby stanąć im naprzeciw, żeby zacząć działać, nawet jeżeli troszkę myślicie, że to jest trochę zbyt ambitne dla was, bo karta siły wskazuje na to, że będziecie ostatecznie jednak mogli sobie z tym poradzić, mogli z tym w tej sytuacji zadziałać i wyjść zwycięsko. Dobrze, zobaczmy teraz ten komentarz kart dla Was, wagi. I jeżeli chodzi o samopoczucie, no jest karta pustelnika i jest karta siły. Tak jak tutaj mówiliśmy, tak, przed chwilą, że jest nastawienie na zrobienie rzeczy, jest może tych rzeczy troszkę więcej i Wy o tym wiecie, wagi, i jesteście, wiecie, gotowi do działania, nie? Do walki. W tym wypadku pierwszy, karta pustelnika, no wskazuje na to, że będzie dużo myślenia o tym, będzie kombinowania, może troszkę zastanawiania, tutaj przełożyć to, to zrobię teraz, to zrobię później, to przełożę na za tydzień. Mogą być tego typu próby zadziałania. Też karta pustelnika może sugerować, że w razie czego, jeżeli jest trochę za dużo dla Was do zrobienia, to może warto kogoś poprosić o pomoc. Ale za to karta siły, tak jak tutaj jest ta karta siły, te wszystkie wyzwania, ta cała praca, która jest przed Wami, jeżeli tylko się na to nastawicie, tak jak mówiłem, to dacie sobie z tym radę. Bardzo, bardzo fajnie, cieszy mnie to, że to nie są wyzwania, tak? To nie jest taki natłok rzeczy, z którymi sobie nie poradzicie, tak? Ta rzecz, która nadchodzi, no jest dwójka denarów i jest karta dziesiątki buław. Okej. Wagi, jeżeli jesteście na etapie poszukiwania pracy, zmiany pracy, tak? No, czy no, jak się chce zmienić pracę, to też trzeba znaleźć jakąś inną pracę, nie? Więc szukanie jest tutaj w obu przypadkach trafne.
Bardzo jest duża szansa, że pojawi się oferta, z której będziecie mogli skorzystać i będziecie się nad tym zastanawiali. Ewentualnie karty tutaj mówią o tym, że no, w tej obecnej pracy nie czujecie tego spokoju, które byście chcieli, finansowego przynajmniej. Takiej pewności nie macie tego, że to jest praca też taka stała i właśnie teraz jest ten moment, kiedy przechyla się szala i zastanawiacie się nad swoimi wyborami życiowymi i czy by ewentualnie nie zacząć szukać takiej opcji nowej, innej i to jest dobry czas na to, tak, bo okej, no bo zastanawiać się to można w każdym momencie, ale i nawet rozpocząć poszukiwania, ale teraz po prostu ten moment będzie dobry, tak, na przestrzeni tych 2 tygodni, żeby to zrobić. Ewentualnie, kochani, jest tutaj jakaś rzecz związana z waszą rodziną, tak, czy też przyjaciółmi. Ktoś bliski będzie prosił was o może nie tylko o pomoc, ale chociażby to, żebyście wzięli w czymś udział, tak, czyli jakimś zaproszeniu do czegoś. Niemniej, czy też prośby o coś, niemniej to będzie się wiązało z jakąś pracą, z jakimś działaniem. Nie wiem, może ktoś tam was pyta, czy byście jednak nie pomogli tutaj odgruzować strychu po babci, nie? Albo w ogóle ich strychu, bo tam wasi rodzice nawrzucali nie wiadomo co, oni już teraz tam troszkę ich tam łypie, czy byście nie chcieli pomóc tam im tego poprzynosić, pouporządkowywać. No i wy się będziecie zastanawiali, czy to zrobić, czy nie, czy w którym terminie, no bo pewnie czy zrobić, to i tak to zrobicie, ale pytanie kiedy i w jakiej formie. Jaka jest ta wiadomość, kochani? Ta taka przyziemna wiadomość. <laughs> Jest karta gwiazdy i karta arcykapłanki. Kochani, pojawi się wam okazja. Bardzo pozytywna okazja wagi idzie do was, taka, która jest przed wami ukryta, ona będzie z zaskoczenia was weźmie. To jest coś, czego no, nawet będzie trudno przewidzieć, żeby coś takiego się pojawiło przed wami i jednoznacznie jest to coś dobrego, więc przyjdzie do was, niekoniecznie mówię, że to jest od razu taka wiadomość. Jak karty mówią o wiadomości, to nie zawsze chodzi o to, że nie wiem, przychodzi listonosz i daje wam kopertę, albo że ktoś do was dzwoni z jakąś propozycją. Wiadomość to jest moment, w którym dowiadujecie się takiego po prostu czegoś, tak? Często, no w tym wypadku może być to przypadkiem, nie będziecie się tego spodziewali. To jest taka wiadomość od świata, bardziej niż może od konkretnej osoby, chyba że karty troszkę inaczej mówią, tak? W tym wypadku. Ale no tu ewidentnie pojawi się przed wami, objawi się wam jakaś możliwość, z której będzie można skorzystać.
I ona jest dobra, tak? To karta tu gwiazdy bezpośrednio mówi, że to jest coś, z czego faktycznie warto skorzystać. Swoją drogą, ja musiałem lampę włączyć w ogóle, co to jest za czas? Jest sierpień, a w środku dnia ja potrzebuję światła, żeby w ogóle nagrać filmik, nie? To dramat, dramat, po prostu tak się ciemno zrobiło. Więc fajna, pozytywna wiadomość. Kochani, te sprawy materialne. No, jest tutaj giermek buław i jest karta śmierci. I jeżeli chodzi to w połączeniu z tą kartą sprawiedliwości, będziecie mogli dokonać jakiejś zmiany. Będziecie, może jest to właśnie związane z tą propozycją, z tą szansą, z tą okazją tutaj, tak? Może z tą rzeczą, którą tutaj ta rodzinka was ewentualnie prosi, albo, no wiecie, jest tutaj szansa też podjęcia tej nowej pracy, więc jest kilka rzeczy takich związanych z materialną sferą, które mogą się was tyczyć i one mogą prowadzić do zmiany. I to jest coś nowego, co się pojawi wam na horyzoncie, będzie wynikiem waszej pracy, więc jeżeli zaczniecie iść w tym kierunku, zaczniecie to robić, tak, to wtedy tylko i wyłącznie jest możliwość podjęcia tej zmiany, dokonania tej zmiany. No wiecie, jeżeli nie będziecie szukać nowej pracy, no to nie pojawi się nowa praca, tak? Dość oczywiste, dość jasne, więc tutaj wynikiem waszego działania może być ta zmiana i jeżeli to jest zmiana, którą przedstawia karta śmierci, to to jest całkiem istotna zmiana. Chociaż pamiętajmy, że to jest rozkład dwutygodniowy, może niekoniecznie to są rzeczy takie, wiecie, wybitnie, tak, poważne w naszym życiu, które by się miały zmienić, ale nadal istotne na pewno na tą skalę. No dobra, jaki tutaj jest ten problem w związku ewentualnie, tak? Naszym, bo mamy tą dwójkę mieczy, jest ta niepewność taka. Mamy kartę sądu i mamy kartę trójki buław. Więc widzę, że ten sąd wskazuje na to, że pewna rzecz pojawi się, sąd razem z tą trójką buław ogólnie, pojawi się jakaś sprawa, której już nie do końca będzie można uniknąć i trzeba będzie podjąć decyzję. Więc w tym wypadku ta dwójka mieczy może niekoniecznie mówi o tym, że jest jakaś niepewność między wami, czy pójdziecie do przodu, czy nie, ale będziecie stali przed wyborem jakimś, przed jakąś konkretną decyzją. Będzie, nie wiem, decydujecie się, rozmawialiście na przykład o przeprowadzce, może trzeba się na to zdecydować. Jest to rozkład dwutygodniowy, przeprowadzka dość poważna jest, więc może tu chodzi o to, że nadchodzi właśnie moment, w którym trzeba się zastanowić, jak ten remontowany, malowany pokój, jaki kolor mamy wybrać do ścian, tak? Wiecie, zachód słońca nad Łomżą, musimy wybrać kolor jakiś i rozgraniczyć go od pomarańczy czy czegoś innego, czy puchatej moreli. No <laughs> to już będzie zależało od was, ale jest tu jakaś konkretna decyzja, o której Już specjalnie nie da się zwlekać, tak? Ewentualnie wasz partner będzie oczekiwał tej decyzji od was, oczekiwał waszego zdania w tej danej sprawie, tak? Która tutaj będzie. No bo ten czas nadchodzi. No może to być. To jest rozkład dwutygodniowy, jeszcze raz podkreślam wagi, więc niekoniecznie jest tu od razu to coś naprawdę znamienitego, ale może to być taka sytuacja, w której będziecie decydowali o dalszym losie waszego związku. Może to być centralnie rozkład, który mówi na przykład o poważnej rozmowie, na przykład o tym, czy chcemy mieć dzieci, czy nie chcemy mieć dzieci, nie? Więc no, tu może taka być sytuacja, ale raczej to trochę coś drobniejszego. Single. No okej, powiem tak, jeżeli, kochane moje wagi single, czy tam single wagi, <laughs> jeżeli weźmiecie sprawę w swoje ręce i zaczniecie tutaj faktycznie aktywnie kogoś szukać do bliższej relacji, taka osoba w tym czasie jak najbardziej może się pojawić. Moi drodzy, jeżeli też jesteście na początku relacji, takiej, na początku jakiejś znajomości, to tutaj jeżeli wyjdziecie z inicjatywą, będziecie faktycznie aktywnie chcieli rozwijać tę relację, to widzę, że tutaj możecie zrobić nawet poważny taki krok w tej znajomości do przodu, który będzie już świadczył o tym, że ta wasza znajomość idzie w takim już emocjonalnym wymiarze do przodu, tak? Czyli może jakieś pierwsze pocałunki, pierwsze wspólne noce, jakaś tu romantyczna kolacja, takie rzeczy jak najbardziej są możliwe, kochani, ale mówię niezależnie, czy to jest początek już relacji, która jest, albo jeszcze w ogóle no, nikogo takiego nie poznaliście, tu trzeba zacząć działać, to trzeba wyjść z tą inicjatywą, to będzie troszkę inna forma inicjatywy oczywiście, w zależności na jakim etapie jesteście. Kontakt z tą rodziną, bliskimi, otoczeniem. No jest karta też tutaj cesarza i jest karta szóstki mieczy. Więc kochani, jeżeli wagi chcecie coś zorganizować w tym czasie, chcecie, żeby coś z wasi znajomi zrobili z wami, tak, to jak najbardziej idźcie z taką myślą do przodu, działajcie, bo te takie osobiste wasze potrzeby, inicjatywy, pomysły zostaną dobrze odebrane, a szóstka mieczy mówi o tym, że w kontakcie z tymi bliskimi wam osobami, znajomymi będzie fajnie, będziecie się dogadywali, w pracy też nie będzie jakichś konfliktów. Szóstka mieczy wskazuje właśnie na taki spokojną taflę wody, że wszystko płynie powolutku tak jak powinno, nie? I teraz zobaczmy, czy tu jeszcze karty mają jakiś komentarz do tej rady, żeby działać po prostu w tych rzeczach, które są do zrobienia. I teraz tak, karta głupca i karta dziewiątki pucharów, więc okej.
Jeżeli się pojawiają jakieś możliwości, bierzcie je. Karta głupca mówi o tym, że nawet nie trzeba jakoś specjalnie być podejrzliwym w jakichkolwiek sprawach, tak? Których będziecie się podejmowali. Wiecie, nie jest tak, że no, widzicie, że jest coś do zrobienia, jest to, wydaje się trudne, ale i tak to zróbcie. Może nie, może będzie łatwiejsze niż wam się wydaje i tak całkiem, całkiem możliwe, że tak będzie. A dziewiątka pucharów mówi, że dzięki temu waszemu działaniu osiągniecie naprawdę coś, co was ucieszy, tak? Coś, na co liczyliście, czyli zdecydowanie lepiej jest działać, tak? W tym wypadku nie zostawiać rzeczy na później, bo jeżeli tego nie zrobicie, to no, nic się nie zmieni, nic nowego się nie pojawi, nie będziecie mogli korzystać potem z tych sukcesów, czy z tego zysku, które by to działanie jednak wam przyniosło. Więc ten zamierzony efekt też zostanie osiągnięty. Wagi, rozkład dla Was na te 2 tygodnie nadchodzące. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!